W mojej piętnastoletniej karierze dziennikarskiej stykałem się z różnymi imprezami w Krośnie, Sanoku i Jaśle, ale to, jak zostali potraktowani jasielscy dziennikarze na zakończonych właśnie Dniach Jasła, zasługuje tylko na jedno określenie. Skandal. W piątek udałem się do Jasielskiego Domu Kultury, aby odebrać identyfikator upoważniający mnie do wejścia na tak zwaną strefę zero, czyli mówiąc krótko kulisy. Okazało się, że identyfikatorów nie ma i będą rozdawane w dniu imprezy w biurze organizacyjnym na ośrodkach Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Udałem się zatem w sobotę na MOSiR po identyfikator, ale wtedy powiedziano mi, że identyfikatora nie dostanę, bo nie ma mnie na liście. Na liście nie znaleźli się również przedstawiciele portali internetowych Jasło kropka net, Teraz Jasło, E-Jasło, a także Telewizji Jasło, Gazety Codziennej Nowiny.
Zapoznał się pan z sytuacją, która była w Jaśle na dni Jasła. Jak pan ocenia z punktu widzenia dziennikarza z długoletnim stażem?
No mam wrażenie, że y, y, są to takie drobnomieszczańskie i prowincjonalne działania. No, ograniczać dostęp do, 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 do imprezy, która no, nie jest jakiejś szczególnej rangi czy szczególnego y, jakiegoś mm, poziomu bezpieczeństwa, żeby trzeba było zachowywać. No to jest działanie naprawdę drobnomieszczańskie, no, nie można tego inaczej nazwać.
Podobne imprezy w Krośnie czy w Sanoku, miastach znajdujących się obecnie razem z Jasłem w podkarpackim Trójmieście, wyglądają zgoła inaczej. Czasami jest namiot dla mediów, jest dostęp do strefy zero, który odbywa się na legitymację prasową lub wizytówkę i dowód osobisty, a co za tym idzie, kontakt z artystami jest bezproblemowy i nie utrudnia się i tak już trudnej pracy dziennikarzy.
Generalnie dziennikarze są bardzo mile widziani na imprezach kulturalnych w Krośnie, dlatego że władze miasta, jak i organizatorzy tych imprez zdają sobie sprawę, że dzięki tym mediom inni ludzie zobaczą, jak było na imprezie i za rok, czy, czy przy jakiejś innej edycji przyjdą sami, samodzielnie na tę, na tę imprezę. W przypadku dużych imprez, takich organizowanych y, przez Radio Z, czy R M F, czy Radiową Jedynkę, czy zawody balonowe, owszem, są stosowane akredytacje, ale nie ma problemu, żeby je otrzymać. Organizatorzy zdają sobie sprawę, że koncert może obejrzeć tysiąc osób na żywo, tysiąc pięćset, ale poprzez te media obejrzy kilkanaście czy kilkaset osób więcej.
Niestety, mam wrażenie, że pewne osoby dzielą jasielskie media na równe i równiejsze. Tak być nie może. To wbrew zasadom wolnego rynku, prawu prasowemu, a przede wszystkim zasadom demokracji. Doszło do tak kuriozalnej sytuacji, że aby wejść na wywiady z Kasią Kowalską i zespołem Happy Set, umówione już we wtorek, musiałem dzwonić do obu menadżerów, aby podeszli do bramki, gdyż panowie ochroniarze Pomimo że pokazywałem identyfikator dziennikarski, wizytówki i tak dalej, nie chcieli mnie wpuścić, bo, tutaj cytat, pani dyrektor J D K nic o tym nie wie.
Czy na takie imprezy jak w przypadku Zetki czy R M F M na taką legitymację można bez problemu wejść?
Dokładnie, legitymacja prasowa jest wystarczająca, jeśli chodzi o wejście na teren imprezy. Zwykle wcześniej ci organizatorzy się kontaktują z redakcją, proszą o wydzielenie nazwisk osób, które mog-, które przyjdą, tak żeby nie było problemu potem, potem z wejściem.
Cały ten stres, czy też, czy też zamieszanie, które się pojawiło i, i ten, ten dzisiejszy Pana głos jest tym bardziej dla mnie bulwersujący, że w tym roku pracowaliśmy przy mega trudnych, w mega trudnych warunkach. Moi pracownicy pracowali jak zwykle z wielkim oddaniem i poświęceniem. Nie zrobiliśmy nic i nie było naszą złą wolą, żeby kogokolwiek obrazić, urazić, ani też komukolwiek w pracy przeszkodzić. Dziękuję bardzo.
Panią dyrektor Kasprzyk znamy z jej działalności w Krośnieńskim Domu Kultury, to był rok chyba dwa tysiące trzeci dwa tysiące czwarty, kiedy to stosowała dość autodestrukcyjne, czy też autorytatywne działania w jej podległej jej jednostce. No, były takie sytuacje, kiedy pracownicy skarżyli się nam, że przeszukiwała biurka, kazała wypełniać dzienniczki godzina po godzinie, co ten pracownik zrobił. No, w sferze kultury były to mm, takie działania, które raczej ograniczały tę działalność niż rozwijały. Takim gwoździem do trumny kariery pani Kasprzyk w Krośnie był koncert um, słynnego jazzmana, pana Stańki, który po prostu nie przyjechał do sali wypełnionej po brzegi ludźmi, gdzie były już instrumenty na scenie, wszystko było przygotowane. Okazało się, że, że, że nie były podpisane umowy, że nie były formalności dopięte. No i definitywnie była to wina właśnie dyrekcji Domu Kultury.
Jednak coś było nie tak, proszę Państwa, bo tak, ja miałem okazję uczestniczyć i w poprzednich Dniach Jasła i jeszcze poprzednich. Chyba do tej pory dziennikarze nie sygnalizowali jakichś problemów. Natomiast no nie możemy tak zwalić jednostronnie, że to oni nie wiedzą, co robią. Widocznie coś nie zagrało. Myślę, że jednak, żeby imprezę sprzedać, odpowiednio ją sprzedać i pokazać społeczeństwu, no należy w szczególny sposób potraktować dziennikarzy, no bo oni są tym y, ramieniem, które przenosi tą informację dalej.
Od pewnego momentu odniosę, odnoszę niestety wrażenie, że dyrekcja Jasielskiego Domu Kultury nie zdaje sobie sprawy z roli mediów w dwudziestym pierwszym wieku.
Jeśli ktoś sobie nie zdaje sprawy, że dziennikarze i kamery, mikrofony są ważne w życiu publicznym, w działalności każdej jednostki polityków wśród gwiazd, to znaczy, że nie nadaje się na, na to stanowisko.